Mamy magiczny czas świąt, tak więc wręczenia prezentów. I swego rodzaju prezentem jest ten film. Nagrany jeden po drugim i wrzucony, nie wiem kiedy będę wrzucał, możliwe, że też jeden po drugim. Mój przyjaciel Piotr kiedyś poprosił mnie o film o ubotach. Z racji tego, że nie jestem fanatykiem i specjalistą w sprawach U-Boot-Waffe, długo szukałem tematu, który mnie by zainteresował i mógłbym go wam opowiedzieć, a który Piotra by usatysfakcjonował. Po długich poszukiwaniach znalazłem temat idealny. Dlatego dziś serdecznie zapraszam na historię okrętu podwodnego U-1206. U-1206 to był standardowy U-Boot typu 7C, uzbrojony w działo kalibru 88 mm, działko przeciwlotnicze 20 mm oraz wyrzutnie, a dokładniej 5 wyrzutni torpedowych. Jednakże to, co wyróżniało tego U-Boota na tle innych, to była toaleta, a konkretnie bardzo nowoczesna toaleta. Bowiem w innych U-Bootach, gdy okręt zanurzył się na głębokość poniżej 25 metrów, korzystanie z toalety było zabronione, ponieważ ciśnienie zewnętrzne było większe niż to pompy toaletowej i zawartość kibla, zamiast bezpiecznie opuścić okręt, mogła na okręt wrócić. I to ze zdwojoną siłą. Tak więc z kibla mogło strzelić jak z armaty. Jednakże U-1206 nie miał tego problemu, gdyż został wyposażony w specjalną nowoczesną toaletę. Jednakże do jej obsługi był przeszkolony specjalny żołnierz, zwany pieszczotliwie przez załogę Szajsemanem. U-1206 wyszedł w swój pierwszy, a zarazem ostatni rejs bojowy 6 kwietnia 1945 roku na Morzu Północnym. Okręt ten dowodzony był przez kapitana Karla Adolfa Schlitta. Przez większość rejsu nic się nie działo, jednakże dnia 19 kwietnia zdarzyło się coś interesującego.
Kapitana przycisnęło, więc udał się do toalety. Po zrobieniu swojego uznał, że to jest jego okręt i nie będzie wzywał żadnego szajsemana, bo doskonale sobie poradzi. Jak się okazało, nie poradził sobie. Odkręcił nie ten zawór, co trzeba. Całe masy słonej morskiej wody wraz z kapitańskim klockiem wdarły się do okrętu.
Tomek do wozu, Matko Boska, gówno żyło!
Sytuacja była tragiczna, bowiem woda szybko zalała akumulatory, i w wyniku połączenia właśnie, zmieszania tej wody z akumulatorami, z tym prądem i tym wszystkim zaczął się wydzielać trujący chlor, który mógł wytruć załogę. Kapitan musiał działać szybko, dlatego wydał natychmiastowo wręcz rozkaz do wynurzenia się. Okręt wynurzył się, załoga uciekła. Było to w okolicach Szwecji, a więc nie mieli daleko do brzegu, a okręt został ostrzelany przez brytyjskie statki, przez brytyjskie, przepraszam, samoloty, po czym zatonął. Załoga uciekła, no i dla nich wtedy wojna i cały rejs się skończył, bo znaleźli się w niewoli brytyjskiej. U-1206 zatonął dosyć szybko, zatonął bez żadnych sukcesów, a sam kapitan Karl Adolf Schlitt widocznie wstydził się tego, co zrobił, bo do końca życia, a zmarł jakoś, jak się nie mylę, w XXI wieku, mówił, że w momencie awarii toalety on był gdzieś na dziobie okrętu i pomagał przy awarii. Dlatego widocznie dla kapitana była to hańba nie do zmycia, gdyż no nie przyznał się. Gdyby U-96 z filmu Das Boot miał tą właśnie toaletę, a kapitan stary poszedłby na dwójkę, zapewne nie dopłynęliby do Gibraltaru. No i to byłoby na tyle. Taka lekka historia. Chciałem wam to opowiedzieć, bo była lekka, przyjemna, no i myślę, że trochę zabawna. No, nie dla kapitana. No i jeszcze raz żegnam się z wami i życzę wesołych świąt, no i możliwe, że szczęśliwego nowego roku. Cześć!